Dobra, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. Jeszcze już na początku mówię, że czasami mogę takie przerwy robić, no zresztą tak jak, zresztą moi stali widzowie o tym może wiedzą, nie, że mam taką wadę i, i czasami tak mogę niewyraźnie mówić albo takie przerwy robić. Także proszę nie krytykować, nie, bo to jest niezależne ode mnie. Dobra. I co dzisiaj jest po, o czym dzisiaj pogadamy? Pokażę wam takie fajne rozszerzenie do przeglądarki internetowej, które, uwaga, przywraca widoczność dislike'ów na YouTube. Ja wam otworzę YouTube'a w przeglądarce Chrome i wejdziemy sobie na YouTube'a i na, na jakiś film. Oczywiście ja go zatrzymam, żeby nie, nie grało nic. Tutaj chodzi mi o prawa autorskie i tak dalej, nie? O. Jak widzicie, mamy tutaj lajki, a dislike'ów nie ma. Jest tylko nie podoba mi się. Nie? To teraz co? A to jakby się ktoś pytał, co to są za przyciski, to jest rozszerzenie YouTube Enhancer, ono się nazywa. O nim też już robiłem materiał, także sobie znajdziesz na YouTube, na moim kanale. E, także jakbyś chciał przywrócić sobie dislike'i, bo te dislike'i zostały usunięte w jakie, około połowy listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, z tego co pamiętam. To pobieramy specjalne rozszerzenie, ale uwaga, jeżeli dany film ma na przykład pięć dislike'ów łącznie, a przed wyłączeniem tych dislike'ów, czyli przed listopadem, dostał dwa, a potem trzy, to będą widoczne, po wybraniu tego rozszerzenia będą widoczne tylko dwa. Czyli słowem to rozszerzenie wyświetla tę liczbę dislike'ów przed, przed włączeniem blokady przez Google'a. Mam nadzieję, że rozumiecie. Ale to działa tylko i wyłącznie na przeglądarkach internetowych, bo jeśli chodzi o YouTube'a, na Androida czy iOS, to na iOS-a podobno można to zrobić, tylko potrzebny jest tak zwany jailbreak. A jailbreak to jest odpowiednik roota, tylko że do, z Androida, tylko że do iOS. A taki jailbreak jest nieodwracalny. A po drugie, po, po drugie, na Androidzie tego przynajmniej na razie nie ma. Może YouTube Vanced to wprowadzi, ale coś mi mówi, że raczej nie, bo, bo, bo też gdzieś czytałem, że to jest niemożliwe, bo by musiało być A P I, czyli Application Programming Interface, czyli biblioteki YouTube'a otwarte, żeby po prostu się dostać do tego. A rozszerzenie to pozwala na to, bo wystarczy zmodyfikować stronę, gdyż dislike'i są widoczne dalej, tylko że dla twórców.
A to rozszerzenie modyfikuje kod strony w taki sposób, żeby było widoczne to, co było przed włączeniem tej blokady. Dobrze, jedziemy. Pobieramy to normalnie, wpisujemy Return, Return, YouTube, Dislike. Linka dostaniecie do tego w opisie. Otwieramy drugi link. Dostaniecie do tego linka w opisie. Klikamy teraz install i tu mamy wersję dla Firefoxa, dla Chroma, dla Edge'a. Ed, dla Edge'a to za chwilę wam powiem, bo to pobieramy z Google Chrome Web Store'a w przeglądarce Edge. Opery i dla Brave'a. I wybieramy przeglądarkę, której używasz, i tu masz jeszcze oczywiście e, jakieś e, do iOS-a właśnie wymagane, wymagany jest jailbreak i tutaj jakiś e, user script. To, to na ten temat się nie wypowiem, więc klikamy, pobieramy dla Chroma, dodajemy do przeglądarki, klikamy dodaj i wchodzimy normalnie, już jest pobrane, wchodzimy normalnie na YouTube'a, znowu na film, jakikolwiek i proszę bardzo, pojawiły się dislike'i. Wróciło to, co było. Tylko pamiętajcie, że to jest, mówię, to ee, do tego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest ta wartość pokazywana. To lajki, to dislike'i, to te łapki w dół, które były dodawane później po, po blokadzie, są już nie są tu odzwierciedlane. Także mam nadzieję, że kumacie. A jeśli chodzi o Edge'a, to robimy to tak. Otwieramy sobie Edge'a, tylko schowam sobie tego O B S-a. Otwieramy Edge'a. Wchodzimy w menu, tu po prawej stronie, klikamy rozszerzenia, zarządzaj rozszerzeniami i włączamy opcję tą, zezwalaj na rozszerzenia z innych sklepów, czyli to spoza Microsoft Store. I znowu wpisujemy w wyszukiwarkę Return YouTube Dislike, drugi link, ale nie musicie szukać czy drugi, czy piąty, tylko po prostu dostaniecie do linka w opisie. I klikamy install, wchodzimy, tym razem klikamy na Edge O, wczytał nam się sklep Chrome Web Store i dodajemy do Chroma, tak. Tylko że od Microsoftu. Albo Microsoft Chrome, albo Google Edge. <laughs> Dobre, nie? Klikamy dodaj. A ja robiłem film bardziej szczegółowy, jak włączyć te, e, pobierać rozszerzenia dla Edge'a, nie? Z Chrome Web Store'a, także znajdziecie sobie również na kanale. Dodaj rozszerzenie, klikamy. Znowu tym razem to sprawdzenie trwa dłużej, bo to jest wiadomo inna przeglądarka. Tą przeglądarkę Microsoft Edge trzeba zrestartować, czyli trzeba ją wyłączyć i włączyć ponownie. I teraz wchodzimy na YouTube'a, włączamy jakikolwiek film, żeby sprawdzić, czy działa. I proszę bardzo, dislike'i działają. Ale pamiętajcie, znowu są odzwierciedlane te dislike'i tylko do listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No, no i na tym koniec. Piszcie, co o tym myślicie, będę się z wami żegnał. Piszcie, co o tym myślicie. Ja bym to potraktował bardziej jako ciekawostkę, aniżeli coś przydatnego i fakt, że się da, nie? Aniżeli po prostu coś przydatnego rzeczywi- rzeczywiście. Ale natrafiłem na to przez przypadek na innym kanale YouTube, po prostu takie, taki trik. I ja postanowiłem się podzielić jeszcze tym i swoją opinią, nie? No i piszcie, co o tym myślicie, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, z tej strony Dawid Ćwikła, e, piona. Cześć, do zobaczenia. Następny film będzie prawdopodobnie we wtorek. Już nie będę robił tak często filmów yy, i opisywał wam tych zmian w komentarzach pod filmami, gdyż wywoływało to u mnie taką presję i taką męczarnię, co przyczyniało się do niestety, przyczyniało się do częstych napadów epileptycznych, do padaczki. Także no, także koniec z tym, z tymi zmianami w komentarzach, nie? Jeśli chodzi o... Oj, tu jakieś powiadomienie. O, Windows Update, do zaktualizowania coś. No, także nie będzie już żadnych komentarzy ze zmianami, a tym bardziej filmów odświeża, odświeżonych, nie? Jak pobierzesz sobie jakiś jak program czy aplikację yy, i obejrzałeś sobie mój film, który był w dwa tysiące osiemnastym czy dziewiętnastym roku nagrany i widzisz, że jest zupełnie coś innego, to mi napisz, a to wtedy podyskutujemy.
Nie, bo będę wiedział, w czym ci pomóc i co jest y, dla ciebie nieodpowiedniego, nie? To dzięki temu będzie mi lżej ci pomóc, a nie będę musiał ręcznie wszystkiego analizować. Dobra, żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć. Wiecie co? Jeszcze muszę coś dodać wam, bo o tym zapomniałem. Pokażę wam to na Chromie i na no, dowolnej przeglądarce to działa, bo sprawdzałem to na Edge'u i na Chromie. Otwieramy tego mojego ulubionego Edge'a i jak wejdziemy sobie na YouTube'a, no, to nie ma znaczenia, bo ta opcja jest dostępna na dowolnej stronie. Ale my mówimy o YouTubie, nie? I teraz tu macie ikonę tego rozszerzenia, nie? I tu widzicie, jak tu macie jakąś opcję, tu mamy linki do, do website, czyli do strony internetowej, do GitHuba, do Discorda, do F A Q, czyli najczęściej zadawanych pytań i do dotacje możesz zrobić. I tu mamy ustawienia. A w tych ustawieniach mamy disable, like, dislike, submission. Ale szczerze wam powiem, nie wiem, co ta opcja robi, bo ja się tym bawiłem i u mnie ona nic nie zmienia. Także jak ktoś wie, jak, albo jak ktoś się dowie, o co to robi, to mi niech mi napisze, albo jak ja się dowiem, to napiszę w komentarzu pod filmem. A tu pod spodem mamy jeszcze wersję tego rozszerzenia, nie? Na czas nagrywania filmu to dwa, najnowsza wersja to dwa jeden zero trzy. Nie? Także to teraz naprawdę już koniec, bo, bo taki update zrobiłem, bo jak obrabiałem materiał, to zapo-, zapomniałem <laughs> o tej, o tej opcji jednej tutaj wspomnieć i o tym interfejsie tego rozszerzenia. Dobra, teraz już naprawdę cześć, do zobaczenia wszystkim. Cześć. Udostępnijcie mój, ten materiał znajomym, może sobie skorzystają. Ja traktuję to jako e, ciekawostkę. Piona, cześć.